Dzień dobry, witam, nazywam się Marcin Popielarz, jestem szefem patronem restauracji Biały Królik w Gdyni. Według mnie restauracja Biały Królik jest to miejsce, które określa e, tradycję kuchni polskiej na nowo. E, jest to pełna kreacja na temat e, kuchni z wykorzystaniem najnowszych e, technik kulinarnych. Jest to zabawa fine diningiem, e, ale zawsze pamiętamy o tym, e, co, co jest polskie, co jest zakorzenione w naszej, w naszej mentalności kulinarnej, o produktach, jak i również o recepturach. Twierdzę, że jest to kuchnia nowoczesna, ale z odwołaniem do naszej kulinarnej tradycji. Takim sercem tego wszystkiego miała być restauracja Biały Królik, która była stworzona na podstawie szalonego Białego Królika z baśni. E, dlatego od pierwszego dnia otwarcia tej restauracji, i tak jest do dzisiaj, e, zawsze stawialiśmy na to, żeby ta kuchnia nie była wpisana w żadne ramy. E, zawsze była kuchnią kreatywną, która wykraczała poza mm, percepcję jakby kulinarną. Pałac jest odrestaurowany i ten jego kolor, który bardzo rzuca się w oczy, jest kolorem, który w tamtych latach był bardzo popularny. Czyli ten żółty kolor również, który można znaleźć na, pa- na pałacu w Wilanowie. Dlatego ten obiekt jest taki charakterystyczny, dlatego też wymagał charakterystycznego środka. Deser jest inspirowany polskim sernikiem z miodem, czyli miodowym sernikiem. Wzbogaciliśmy go cytrusami, które nie pochodzą z naszego jakby z Europy, nie pochodzą z Polski, czyli użyliśmy kumkwata i yuzu. Sernik to jest bardzo trudna technika, jeśli chodzi o kuchnię wegańską. Żeby zrobić dobry sernik, w, w, naszym, w, naszym, w naszej gestii było ukiszenie migdałów, czyli zepsucie migdałów i wywołanie fermentacji, która przypomina fermentację mlekową podczas tworzenia e, zwykłego sera twarogowego. E, I dookoła zrobiliśmy jakby wzorek z marynaty, która, która zostaje nam po marynowaniu kumkwatów, bo wykorzystujemy jakby jednym z naszych, z naszych tutaj motto jest no waste, czyli wykorzystujemy wszystko. Jeśli marynujemy coś, to wykorzystujemy na przykład płyn po tym. Dookoła zrobiliśmy wzorek, przy, przy, przyczepiliśmy do tego wegański pyłek pszczeli, który jest pozyskiwany bez szkody dla, dla pszczół.
Dookoła wegański miód rumiankowy, pośrodku sernik z wkładem z konfitury yuzu, na górze kawałki krystalicznego miodu wegańskiego, kawałki złota oraz marynowany kumkwat.